W małym, przytulnym pokoju, gdy wieczór powoli opatulał świat ciemnością, mały Jaś leżał w swoim łóżeczku. Miał za sobą dzień pełen przygód, zabaw i odkryć. Jego głowa była jak pudełko z klockami, które ktoś rozsypał na podłodze, pełna kolorowych myśli, które kręciły się i podskakiwały, nie pozwalając mu zasnąć. Mama usiadła na brzegu łóżka i pogłaskała Jasia po włosach. Wiesz, powiedziała cicho, twoja głowa jest teraz jak zatłoczony pokój zabaw w przedszkolu. Pomogę ci posprzątać wszystkie myśli, żeby mogły odpocząć, tak jak ty. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że twoje myśli to małe, kolorowe światełka. Unoszą się wokół ciebie jak świetliki w ciepły, letni wieczór. Każda myśl jest jak mały, świecący przyjaciel. Niektóre są niebieskie jak niebo. Inne żółte jak słońce, czerwone jak twoja ulubiona piłka, zielone jak trawa, na której biegałeś dzisiaj. Te światełka latają wokół twojej głowy, podskakują i tańczą. Niektóre są bardzo podekscytowane dzisiejszym dniem w przedszkolu. Pamiętają zabawy, kolegów, śmiech. Jedno niebieskie światełko pamięta, jak budowałeś wieżę z klocków. Rosła coraz wyżej i wyżej, aż prawie dotknęła sufitu. Czerwone światełko pamięta, jak biegałeś za kolegami podczas zabawy w berka. Twoje nogi były szybkie jak wiatr, a serce biło radośnie. Zielone światełko pamięta obiad w przedszkolu, zupę marchewkową i drugie danie z ziemniakami. Pomarańczowe światełko pamięta piosenkę, której nauczyłeś się dzisiaj. Ta melodia wciąż brzmi w twojej głowie. Kołysze się jak liście na wietrze. Fioletowe światełko pamięta rysunek, który namalowałeś. Kolorowy dom, uśmiechnięte słońce i twoją rodzinę trzymającą się za ręce. Inne pamiętają podwórko, piłkę, drzewa, motyle, świeże powietrze, słońce. Jest też światełko, które pamięta, jak bardzo chciałeś pobawić się jeszcze trochę. Ale było już późno i byłeś zmęczony. Światełko koloru morskiej fali pamięta moment, gdy nie chciałeś się kąpać. Woda wydawała się zimna, a ty byłeś jeszcze zajęty wymyślaniem nowej zabawy. Brązowe światełko pamięta chwilę, gdy powiedziałeś nie przy myciu zębów, bo twoje ręce wciąż chciały budować fortecę z poduszek.
Wszystkie te światełka krążą i migoczą. Niektóre szybciej, inne wolniej. Wypełniają twoją głowę jak małe gwiazdki nocne niebo. Teraz wyobraź sobie, że masz w dłoniach mały, przezroczysty słoik. Taki jak te, w których babcia przechowuje miód. Powoli, delikatnie zaczynasz zbierać każde światełko, każdą myśl i umieszczasz je w słoiku. Najpierw łapiesz myśli o przedszkolu, o kolegach i koleżankach, o zabawkach, o piosenkach. Zbierasz je wszystkie. Powoli, spokojnie. Niebieskie światełko o wieży z klocków delikatnie trafia do słoika i uspokaja się. Czerwone światełko o zabawie w berka też trafia do słoika. Jego migotanie staje się wolniejsze, miarowe, jak spokojny oddech. Zielone światełko o obiedzie kołysze się łagodnie w słoiku, jak łódka na spokojnym jeziorze. Pomarańczowe światełko z piosenką nuci teraz cichutko, coraz ciszej. Fioletowe światełko z rysunkiem układa się wygodnie na dnie słoika i przygasa. Każda myśl, gdy trafia do słoika, uspokaja się. Przestaje podskakiwać. Zaczyna świecić łagodnym, cichym blaskiem. Teraz zbierasz myśli o zabawie na dworze, o piłce, o spacerze, o wszystkim, co widziałeś i słyszałeś. Światełko, które pamięta kopanie piłki, trafia do słoika i spowalnia swój taniec. Światełko, które pamięta motyle na trawniku, też trafia do słoika. Jego skrzydełka poruszają się coraz wolniej, coraz spokojniej. Światełko, które pamięta chmury płynące po niebie, dołącza do reszty i samo staje się miękkie i puszyste jak chmurka. Światełko morskiej fali, które pamięta niechęć do kąpieli, również trafia do słoika i zamienia się w przyjemną, ciepłą falę, kojącą i uspokajającą. Brązowe światełko, które pamięta moment, gdy powiedziałeś nie, też trafia do słoika i zamienia się w ciepłe, czekoladowe uczucie bezpieczeństwa. Twój słoik powoli wypełnia się światełkami. Wszystkie są teraz spokojne, ciche, kołyszą się łagodnie, jak małe łódeczki na spokojnym jeziorze. Zostało jeszcze kilka myśli, takich nieśmiałych, które chowają się po kątach. Jest światełko koloru srebra, które pamięta twój smutek, gdy ulubiona zabawka była zajęta przez kogoś innego. Jest światełko koloru złota, które pamięta twoją radość, gdy pani w przedszkolu pochwaliła twój rysunek.
Jest światełko koloru mlecznej czekolady, które pamięta przytulenie mamy, gdy wróciłeś do domu. Każde z tych światełek, jedno po drugim, trafia do słoika i dołącza do pozostałych. Gdy wszystkie myśli są już w słoiku, zakręcasz wieczko, bardzo delikatnie, i stawiasz słoik na małej półce obok łóżka. Tam, gdzie światełka będą bezpieczne przez całą noc. Będą odpoczywać, tak jak ty. Światełka w słoiku układają się warstwami, jak kolorowy piasek. Niebieskie, czerwone, zielone, pomarańczowe, fioletowe. Wszystkie kolory tęczy. Powoli przestają się poruszać. Tylko czasem któreś lekko zamigocze, jak gwiazda na niebie. Twoja głowa jest teraz lekka, spokojna, cicha, jak miękka poduszka. Nie ma już w niej skaczących, rozbieganych myśli. Wszystkie są bezpiecznie schowane w słoiku. Teraz możesz odpocząć. Tak jak twoje myśli odpoczywają w słoiku. Kosiemają. Twoje powieki stają się ciężkie, jak małe kocyki, które opatulają twoje oczy. Oddychasz powoli, głęboko. Wdech, wydech, wdech, wydech. Z każdym wdechem twoje ciało staje się cięższe. Z każdym wydechem bardziej się odpręża. Twoje ciało jest ciężkie. Przyjemnie ciężkie. Zapadasz się w miękki materac. Czujesz, jak poduszka delikatnie obejmuje twoją głowę. Jak kołdra otula twoje ciało ciepłem. Twoje nogi, które dzisiaj tyle biegały, teraz odpoczywają. Są ciężkie i nieruchome. Twoje ręce, które dzisiaj tyle się bawiły, teraz leżą spokojnie. Są miękkie i rozluźnione. Twoja twarz, która dzisiaj tyle się uśmiechała, teraz jest spokojna, gładka, odprężona. Światełka w słoiku mrugają coraz wolniej, coraz ciszej. One też są zmęczone, one też chcą spać. Jedno po drugim gasną, jak małe świeczki. Niebieskie światełko ziewa i przytula się do czerwonego. Zielone światełko kładzie się wygodnie obok pomarańczowego. Fioletowe światełko układa się do snu między złotym a srebrnym. Słoik staje się coraz ciemniejszy. Tylko czasem któreś światełko zamigocze sennie. Oddychasz. Powoli. Cicho. Spokojnie. Jest. Twoje ciało jest ciężkie jak piasek na plaży. Twoja głowa jest lekka jak piórko. Jutro będzie nowy dzień. Pełen nowych przygód. Nowych światełek. Ale teraz jest czas na odpoczynek. Na sen. Na ciszę.
Dobranoc, małe światełka. Śpijcie spokojnie w swoim słoiku. Do jutra. Dobranoc.
Cicho już, światełka śpią, w słoiku sny się kołyszą. Myśli, które były z tobą dziś, teraz odpoczywają w ciszy. Śpi, mój mały, śpi. Niech ci się przyśni ciepły dzień. Światełka mrugają sennie, otulają cię jak miękki cień. Niebieskie, złote, czerwone też, wszystkie światełka zasypiają, jak chmurki na wieczornym niebie. Powoli, powoli się kołyszą. Śpi, mój mały, śpi. Niech ci się przyśni ciepły dzień. Światełka mrugają sennie, otulają cię jak miękki cień. Oddech twój spokojny jest, jak fala na cichym morzu. Powieki coraz cięższe są, zasypiasz w słodkim marzeniu. Śpi, mój mały, śpi. Niech ci się przyśni ciepły dzień. Światełka mrugają sennie, otulają cię jak miękki cień. Gwiazdy już na niebie lśnią, księżyc srebrny czuwa nad tobą. Jutro Nowy dzień przyniesie śmiech, a teraz czas na słodki sen. Śpi, mój mały, śpi. Niech ci się przyśni ciepły dzień. Światełka mrugają sennie, otulają cię jak miękki cień.